Witajcie na kanale Wiśnia. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić kłosa. Więc zanim zaczniemy, zasubskrybujcie mój kanał. No to co? Zaczynamy! Więc tak, na przykład można podzielić na dwie, tak, na dwie części, jednak ja nie dzielę, ponieważ ja nie potrzebuję tak. No i więc tak, bierzemy z jednego, tutaj z tej strony i z tej, takie pasemka. I teraz jak mamy te pasemka, tu dwa, to robimy je o tak, czyli krzyżujemy je o tak. Nie przeplatamy tak czy tak, tylko po prostu jak mamy te dwa, to robimy tak, tak, tak. No i tak. Teraz, jeśli mamy to, to znowu z tego brzegu dokładamy do tego, z tego brzegu do tego i z tego brzegu do tego i tak cały czas. Czyli mamy tak, to do tego, tak, no i do tego. Nic się nie zmienia. No ale pokażę Wam coś. Poczekajcie chwilę. No dobra, więc jak tak sobie robimy i mamy coraz mniej włosów, nie? No więc tak. Robimy dalej. I mamy coraz więcej włosów tutaj, a tu coraz mniej. No i tak przykładamy z tego do tego, z tego do tego i znowu z tego do tego. I z tego do tego i z tego do tego i o nie, skończyły mi się włosy. I co teraz mam zrobić? Więc tak, nie związujemy tu gumki i robimy kolejny. Znaczy, można tak zrobić, ale można robić dalej. Czyli tak, jak mamy już tu podzielone, czyli tak, tu i tu. No i teraz, jak tak puścimy, to się nam rozwali. Dlatego na razie nie puszczamy, aż trochę tu się ten. I robimy tak, tu, tak i tak. I z powrotem tak samo, czyli tu do tego.
I to do tego. No więc robimy po prostu tak samo, jak wcześniej było. I na przykład to zależy też od włosów, czy one są grube, czy są może takie mniej grube. Po prostu wiecie, o co chodzi, tak? No, no właśnie. No więc zależy też właśnie od włosów i czy będziemy brać takie małe paseczki, czy może będziemy brać trochę grubsze. To po prostu chodzi o to, że czy więcej razy będziemy robić te, więcej razy nam się te włosy właśnie skończą, czy mniej. I czy będziemy więcej razy właśnie tak rozpoczynać jak teraz, czy może mniej. Dobra, teraz zrobię znowu. No, więc tak. Ogólnie ja bardzo lubię robić fryzury. No i więc dlatego teraz nagrywam właśnie o fryzurach. No dobrze. No i teraz tak, na przykład ktoś po drugiej ten mógłby mieć nawet dotąd włosy zrobione, albo dotąd, dotąd. Bo to też zależy, ile włosów się bierze. No i może teraz robić jeszcze jedną turę, ale ja już mam dosyć dużo zrobione, czyli tyle dotąd. No i ja myślę, że ja już zwiążę gumką. Czyli po prostu, no, jak mam tak tu, to teraz tu związuję. I to, czyli ta fryzura się nazywa kłos. No dobra. Więc jak podobał Wam się ten odcinek, jak robię właśnie kłosa, subskrybujcie mnie i dajcie mi łapkę w górę. No to co? Do następnego! Pa!